Serwus internety. Dzisiaj papryka. Moje oczko w głowie. Wszystkie papryki były wysiewane z nasionek, które gdzieś tam pozyskałem. Słodka papryka, no nie jestem z niej jakoś super zadowolony. Coś poszło nie tak. Czy je przelałem, czy przesuszyłem. No ale to był taki mały niuansik do sprawdzenia. Papryka słodka była posiana po prostu bez perlitu. Natomiast już w papryce chili wszędzie dodałem do pojemników P9 perlit. No i można zaobserwować dość mocną różnicę i wzrostów, i wielkości roślinek. No one dzisiaj wszystkie będą wędrowały do grządek podwyższanych. Tu nie powiem Wam, te 6 roślin to są rośliny, które po prostu nie podpisałem i nie wiem, co to jest. Zakładam, że część jest słodkich, część jest chili. Natomiast te małe pyrtki są tutaj posiane najpóźniej i to jest odmiana Carolina Reaper. Nie wiem, czy z nich coś będzie. Bardzo bym chciał, żeby coś było z nich, bo ponoć to jest najmocniejsza albo jedna z najmocniejszych odmian papryk, jakie są dostępne. No i co? Bardzo też polecam te P9, pojemniki P9, perlit i idealne są do powkładania w kuwety. Kuwety gdzieś tam sobie po prostu dostałem od zaprzyjaźnionego sklepu ogrodniczego i niektóre połatałem, niektóre były jeszcze dobre. I podlewanie tych rozsad z dołu było najlepszym rozwiązaniem. No, czekać tylko na plony, zbiory, a później na produkty. Więc papryka, papryka, jeszcze raz papryka, dużo witaminy C. Na pewno, a może nie na pewno, ale w około 200 gramach papryki znajdziecie aż 288 mg witaminy C, więc to jest bardzo duża ilość i mega zastrzyk dla naszego organizmu. Więc co, zachęcam do papryk i słyszymy się następnym razem.